Cześć, nazywam się Aleksandra Ciasnocha i jestem konsultantką w firmie Intersys. Przedstawię dzisiaj funkcjonalność J P K K R P D od I T Integro, która jest odpowiedzią na zmiany legislacyjne wprowadzone przez ministerstwo. Funkcjonalność ta jest bardzo prosta dla użytkowników i analogiczna do generowania pozostałych deklaracji w systemie. Na potrzeby J P K K R P D na planie kont zostały dodane nowe pola dotyczące znaczników kont. E, znaczniki takie możemy przypisać zarówno dla pojedynczych wierszy, jak również dla zakresu kont. E, po, mm, po wybraniu właśnie, e, przypisania znaczników, znaczniki możemy wybierać z, <clears throat> ze słownika kont, który jest generowany na podstawie typu podmiotu gospodarczego, którego dotyczy nasza firma. Na potrzeby J P K K R P D została również dodana nowa, nowa tabela, rejestr transakcji, który odpowiada, który odpowiada węzłowi dziennik w, rejestr, w deklaracji J P K K R P D. Po jednokrotnym wygenerowaniu takiej tabeli z zapisami wstecznymi, wszystkie zapisy, <clears throat> wszystkie księgowania trafiają tutaj na bieżąco wraz z przypisaniem odpowiednich atrybutów, takich jak na przykład typ, do, typ dokumentu, czy też opis transakcji odpowiadającym polom D pięć i D dziesięć w deklaracji. Pola te są uzupełniane na podstawie mapowań typu dokumentu i kodu źródłowego, na który księgujemy. Po wygenerowaniu zapisów, jak również po odpowiedniej konfiguracji, przypisaniu znaczników, mamy możliwość wygenerowania i obliczenia deklaracji. Wykonujemy to na stronie okresy obrachunkowe. Aby wygenerować i obliczyć, a następnie zatwierdzić deklarację, należy zamknąć okres dla księgowania. Możemy to wykonać pojedynczo dla każdego zakre-, dla, dla każdego okresu, jak również dla całego okresu, dla którego chcemy wygenerować tabelę, deklarację J P K. Po zamknięciu okresu wybieramy nowy J P K K R P D. Następnie wybieramy okres rozliczeniowy. Zgodnie z wytycznymi ministerstwa mamy możliwość przesyłania deklaracji w plikach częściowych za różne okresy, dlatego tutaj mamy możliwość wybrania, w jakich plikach chcemy przesyłać dane do ministerstwa. Wybierzemy sobie pliki miesięczne.
Po wygenerowaniu okresów musimy obliczyć deklarację. Mamy możliwość obliczenia dla każdych wierszy oddzielnie, jak również dla całej deklaracji jednocześnie. Ze względu na wolumen danych dotyczących ksiąg rachunkowych, które musimy przesłać do ministerstwa, mamy możliwość zaplanowania takiego obliczenia, ponieważ może to potrwać e, troszkę dłużej. My w tym momencie wybierzemy, e, uruchomimy obliczanie natychmiast. Po wygenerowaniu zapisów e, dla każdego okresu mamy możliwość weryfikacji danych e, dla każdego węzła. W szczegółach okresu możemy zweryfikować węzeł Z O I S wraz z przypisanymi znacznikami do kont. Mamy również możliwość zweryfikowania węzła dziennik i wklikania, który odpowiada, za który odpowiada rejestr transakcji, o którym mówiłam. Może, mamy możliwość również w, wklikania się w zapisy księgi głównej do zweryfikowania, czego dotyczy dane, dane zapisy. E, odpowiadają one również węzłowi zapis e, w deklaracji. E, możemy również zweryfikować listę kontrahentów, z jakimi w danym okresie były wykonane transakcje i dane tych kontrahentów trafiają do węzła kontrahent w deklaracji. Jeżeli mamy w, w systemie kontrahentów technicznych, których nie chcemy wykazywać w węźle kontrahent, mamy możliwość w wykluczenia takich, e, takich kontrahentów. Przechodzimy sobie na kartotekę danego kontrahenta i zaznaczamy checkbox pomiń w analityce J P K K R P D. Dane dotyczące takiego kontrahenta nie będą się pokazywały w liście kontrahentów i węźle kontrahent, natomiast salda, doty-, salda z księgowaniami będą pokazywane w, na analityce, na analityce zbiorczej jako rozrachunki z dostawcami bez zapisów analitycznych. Ostatnim węzłem do zweryfikowania jest węzeł rozlicz R P D, czyli rozliczenie podatku dochodowego, gdzie trafiają zapisy z kont z przypisanymi znacznikami P D. Tutaj również z, zgodnie z wytycznymi ministerstwa ten węzeł mamy możliwość poprawiania ręcznie. I tutaj I T Integro daje nam również taką możliwość. Po weryfikacji wszystkich danych mamy możliwość zatwierdzenia takiej deklaracji, a następnie wyeksportowania plików zarówno częściowych dla okresu oddzielnie, jak również wyeksportowania plików w pliku zip dla wszystkich, dla wszystkich deklaracji zbiorczo.
Tak jak Państwo tu widzą, został pobrany plik zip z, od, z każdym oddzielnie plikiem z każdego miesiąca. To wszystko odnośnie deklaracji J P K K R P D. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania nowych wpisów na blogu.